8 maja 2025 TSUE wydał wyrok, który może zmienić sytuację frankowiczów. Co oznacza ten wyrok dla kredytobiorców kredytów frankowych? To pytanie nurtuje wielu Polaków, którzy zaciągnęli kredyty we frankach. TSUE orzekł, że kredytobiorcy mogą zawiesić spłatę rat kredytów, nawet jeśli bank jest w przymusowej restrukturyzacji lub ogłosił upadłość. To precedensowa decyzja, która może przynieść ulgę wielu osobom. Ta ważna decyzja dla osób z kredytami frankowymi pokazuje, że prawa konsumentów nie mogą być ograniczane przez postępowania restrukturyzacyjne banków. To oznacza, że interesy klientów są chronione. Nie tylko spłatę kredytów można zawiesić. Dzięki wyrokowi TSUE frankowicze mogą odzyskać nadpłacone kwoty oraz uzyskać unieważnienie umowy kredytowej. To krok w stronę sprawiedliwości finansowej. Decyzja TSUE może stawić czoła wielu niekorzystnym praktykom stosowanym przez banki. Konsumenci zyskują potężne narzędzie w walce o swoje prawa. Masz kredyt we frankach? Wyślij do nas umowę i sprawdź, jak możesz odzyskać swoje pieniądze. Nasza analiza jest darmowa. Nie czekaj, Twoje prawa są najważniejsze.